W sobotę w Dywitach złocisty trunek lał się szerokim strumieniem. To już kolejna edycja Święta Warmińskiego Piwowara, jednego ze sztandarowych wydarzeń w gminie.
Jest to taka nasza perełka, dlatego na to święto przyjeżdżają do nas ludzie z całej okolicy, ale nie tylko, ponieważ nawet z całego województwa. Cieszymy się tym bardzo.
Celem wydarzenia jest kultywowanie lokalnych tradycji browarniczych. 5 sierpnia swoją ofertę prezentowało aż 10 browarów regionalnych, rzemieślniczych i restauracyjnych z Warmii i Mazur.
Z roku na rok ich przybywa, a to znaczy, że te małe browary chcą produkować piwo dobrej jakości, piwo lokalne, które chyba my wszyscy doceniamy smakowo. I tutaj chodzi też o kulturę picia piwa, tak, że lepiej wypić coś, co jest dobre, bardziej niszowe, z naturalnych produktów, tak, niż z masowej produkcji.
W tym roku do konkursu Polskiego Stowarzyszenia Piwowarów Domowych wpłynęło blisko 60 trunków z całej Polski, rywalizujących w czterech kategoriach, w tym promowanego w regionie piwa Rozankę.
Nagrodę główną zdobył Maciej Brzozowski, kolega akurat tak się składa z Olsztyna. Jest to chyba jego trzecia albo czwarta główna nagroda w tym konkursie, właśnie w tej kategorii, czyli możemy powiedzieć, że Maciek jest absolutnym specjalistą na skalę Polski w piwie Rozankę i tym bardziej cieszymy się, że jest z Olsztyna. Proszę pamiętać, że ocena jest całkowicie anonimowa. Wszystkie próbki sędziowskie na stole sędziowskim są zakodowane, zanonimizowane. Sędziowie nie wiedzą, czyje piwo oceniają, nie wiedzą, w jakiej kolejności zostało to piwo oczywiście podane.
Czwarte miejsce w Pucharze Polskiego Stowarzyszenia Piwowarów Domowych, a pierwsze na Warmii i Mazurach przypadło Piotrowi Osińskiemu.
Uwarzyć piwo to nic trudnego, ale uwarzyć piwo na bardzo wysokim poziomie to jest trudna sztuka, myślę. Dużo rzeczy trzeba wziąć pod uwagę. Mamy określone style piwne, trzeba wpasować się w widełki, trzeba zadbać o składniki. Trzeba przede wszystkim wbrew pozorom dużo się naczytać, jaka historia stoi za danym stylem piwnym.
Tak właśnie jest z otworzonym przez piwowarów tradycyjnym piwem warmińskich chłopów Rozankę.
Skład był zawsze trochę inny. No i najważniejsza rzecz w Rozankę, mieszanka ziół, ponieważ to nie jest piwo, które jest chmielone, jest to gruit, który jest piwo, które jest przyprawiane nie chmielem, a ziołami.
Oprócz piwa na licznie zgromadzonych uczestników czekało mnóstwo atrakcji kulinarnych, tradycyjnych potraw i domowych wyrobów.
Temat piwa rzemieślniczego jest mi bardzo bliski, zajmuję się sektorem małych i średnich firm, a rzemieślnicy produkujący i podchodzący z pasją do wyrobów związanych z piwem i takich właśnie na składzie i na bazie piwa są bardzo bliscy i też budują fundamenty relacji społecznych. Pamiętajmy, że tego typu impreza jak ta za nami służy po pierwsze skosztowaniu dobrego rodzaju piwa, ale z drugiej strony przede wszystkim budowaniu tych relacji społecznych. Cieszę się, bo miałam tę okazję porozmawiać z takimi rzemieślnikami, których pasją jest to, aby te piwa tworzyć. Stowarzyszenie, które zrzesza 2000 osób i które spotyka się raz w miesiącu przez cały rok, I tam właśnie wymieniają się recepturami i możliwościami produkcji tego piwa. Sam kunszt i przygotowanie browaru w sposób dobry jakościowo to bardzo ważne rzeczy, które są właśnie związane przede wszystkim z zawodem rzemieślniczym, jakim jest produkcja browaru.
Dobre piwka są, przedstawiciele z całego województwa. Dobra impreza, mimo pogody, bawimy się dobrze.
Degustacja pełna jest. Czwarte, przed nami jeszcze 4. Na 8 idziemy dzisiaj. Także polecamy imprezę jak najbardziej.
Bardzo pyszne, polecam. Jakie piję, nie pamiętam.
Inne niż w sklepie można kupić?
Stanowczo, stanowczo.
Czym się różnią?
Smakiem i klarownością. Nawet można zobaczyć.
Poznajemy nowe smaki też, nie?
Tak.
Z różnych regionów człowiek przyzwyczajony do sklepu, wchodzi do Biedronki, a tutaj mamy coś innego, coś...
Warka, Kormoran, a tutaj Mikołajki i inne jakieś mniejsze właśnie browarki.
Super impreza.
Ja akurat piję West Coasta, przepadam. Jest naprawdę wyczuwalna goryczka, czuć cytrusy, więc jeżeli panowie lubicie, to warto.
Organizacja, dostęp tutaj do zlokalizowanego terenu, dostęp do wszystkich browarów, to, że browary są takie lokalne, że tutaj z naszych okolic, także to jest najfajniejsze.
Minus jest taki, że w Olsztynie tego nie ma akurat, a w Dywitach bardziej jest to rozwinięte niż właśnie w naszym mieście Olsztyn.
Integralną częścią imprezy są koncerty rockowe. W tym roku w Dywickim Amfiteatrze można było usłyszeć Fajrant, Tres Acordes, Lipali i Jary Oddział Zamknięty.